Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. No jakby nie patrzeć, tych zmian przepisów dla kierowców w ostatnim czasie jest sporo. Nie ukrywam, duża część z nich budzi trochę skrajne emocje, ale dzisiaj przychodzę z dobrymi informacjami i tego się e, trzymajmy. Bo jakby nie patrzeć, ta kolejna paczka deregulująca ustawy dla kierowców sprawia, że powinno nam się żyć trochę łatwiej. Już na chwilę obecną nie musimy wozić dowodu rejestracyjnego przy sobie, polisy ubezpieczeniowej, prawa jazdy, bo wszystko to mamy w cepiku. Jeżeli skończą nam się miejsca na pieczątki w dowodzie rejestracyjnym, nie musimy wy- wyrabiać nowego dowodu rejestracyjnego. Jeżeli od początku tego roku kupiliśmy samochód z innego powiatu niż nasz, w sumie możemy zostawić sobie te tablice rejestracyjne, można zrobić zgłoszenie zakupu pojazdu. No z tymi tablicami niektórzy tutaj mówią, no tak, ale to będzie panował bałagan, że to mogą zostawać tablice, różne powiaty, różne województwa. <laughs> Jakby spojrzeć na to, że mamy kilka milionów samochodów w Polsce leasingowanych w przeróżnych miastach, co nijak się ma chociażby między innymi też z samochodami służbowymi, to ten bałagan panuje od dobrych kilkunastu lat, ale to przede wszystkim sprawia, że pozostają nam dodatkowe pieniądze w portfelu. A dzisiaj skupię się na kolejnej rzeczy, która wchodzi już w tym momencie, czyli o tym, że będziemy mogli zerwać naklejkę rejestracyjną, tą, którą musimy mieć w prawym dolnym rogu na szybie, a w jednym przypadku to wręcz musimy tę naklejkę zerwać. I druga sprawa, znika karta pojazdu, no bo coraz więcej przechodzi do tak zwanego online. I w sumie trzecia rzecz, pokażę Wam też, jak tą naklejkę zdejmować w najłatwiejszy sposób. Zapraszam na odcinek.
To na sekundkę odłóżmy lawetę na bok. Przypominam Wam też o partnerze tego odcinka, stronie Car Vertical, czyli stronie, gdzie możecie sprawdzić historię samochodu, gdzie bardzo często dużą wagę przywiązuję do raportów, a przede wszystkim zdjęć, a głównie chodzi mi tutaj o zdjęcia powypadkowe, bo niestety ten rynek w ostatnim czasie jest dosyć mocno zmęczony. Tak również przypominam Wam o tym, że również poprzez taki raport i sprawdzenie numeru nadwozia można sprawdzić, czy dany pojazd nie był skradziony wcześniej, jaka mroczna historia się również za tym może kryć, a dla osób zainteresowanych, które w niedługim czasie chcą kupić auto, bądź po prostu kupiły auto i po fakcie chciałyby je sprawdzić, przypominam o tym, że klikając w link poniżej w opisie tego filmu otrzymacie dziesięć procent rabatu na zakupienie takiego raportu i możliwość sprawdzenia historii auta, tego, które macie, bądź chcielibyście w najbliższym czasie kupić, no żeby nie naciąć się też na minę. Przypominam o tym i zapraszam dalej.
No dobrze, zatem zacznijmy od aspektu prawnego. Co tu się zmienia? Pojazdy określone w ustępie pierwszym są dopuszczone do ruchu, jeżeli odpowiadają warunkom określonym w artykule sześćdziesiątym szóstym oraz są zarejestrowane i zaopatrzone w zalegalizowane tablice bądź tablicę, bo też są pojazdy, które posiadają tylko i wyłącznie jedną tablicę, a w przypadku pojazdów samochodowych z wyłączeniem motocykli w nalepkę kontrolną. I tak na dobrą sprawę w myśl nowych przepisów ktoś korektorem wymazał zwrot nalepkę kontrolną, czyli ona już w tym momencie nie będzie wymagana.
Bo w sumie należałoby zrobić miejsce pod naklejkę strefa czystego transportu, bo taka będzie obowiązkowa, jeżeli konkretne miasta wprowadzą strefy czystego transportu i będziemy chcieli wjechać do centrum tego miasta. Ale dobra, wracając do tych naklejek i kart pojazdu. W sumie w momencie teraz udawania się do Wydziału Komunikacji będziemy o osiemnaście złotych płacili mniej, bo ta nalepka kontrolna nie będzie wydawała, wydawana i w przypadku samochodów sprowadzanych z zagranicy będziemy też płacili o siedemdziesiąt pięć złotych mniej, bo nie trzeba będzie wyrabiać nowe, nowej karty pojazdu do tychże pojazdów. Bo jakby nie patrzeć, umówmy się szczerze, ta karta pojazdu to też był dla mnie swojego rodzaju paradoks. Wyglądała trochę jak paszport. Z drugiej strony byli wpisywani konkretni właściciele, nie było jeszcze takiej pełnej cyfryzacji przez lata. Jak tych właścicieli było za dużo, to ktoś po prostu gubił tą kartę pojazdu, wyrabiał drugą. Teraz wszystko mamy w formie online'owej i to ma nam ułatwić życie. Dobra, zatem pytanie, czy trzeba zrywać tą naklejkę rejestracyjną? I tak, i nie. W większości przypadków jest to sprawa estetyki. Jak po czwartego września będziemy chcieli ją zerwać, podkreślam, po czwartego września, bo przed czwartym września e, możemy dostać sto złotych mandatu za brak tej naklejki. Chociaż w sumie moje auto teraz stoi na prywatnej działce, a w sumie do czwartego września to użytkować lawety nie będę, więc nie mam takiej obawy, że dzisiaj zrobię zdjęcie tej naklejki. Ale jeżeli będziemy się decydowali w Wydziale Komunikacji, na przykład kupując auto i chcąc je przerejestrować na inne tablice, bądź nie wiem, na tablice imienne, w tym momencie mamy obowiązek zerwania tej naklejki, no bo będzie niezgodność tablic z tym, co mamy na szybie. Więc każdy indywidualnie poza tą sytuacją może rozpatrywać, czy tę naklejkę chce usunąć z szyby, czy nie. No więc może warto byłoby się zastanowić, w jaki sposób usunąć tę naklejkę, bo umówmy się szczerze, ten klej na niej jest dosyć specyficzny, wcale to tak łatwo nie idzie. Wiecie, tak na dobrą sprawę ta naklejka rejestracyjna umieszczana w dolnym prawym rogu miała być jednorazowa. Pod tym kątem, że jeżeli cokolwiek by, nie wiem, działo się z szybą samochodem, jak ją zerwiemy, ona ma być już nie do użytku. Jakby nie patrzeć, specjaliści doszli już do takiej wprawy, że nawet jak ktoś miał odprysk, miał wymienianą szybę, to potrafili tak zerwać tę naklejkę, że ona była w stu procentach zdatna do użytku i nie trzeba było wyrabiać wtórnika tej naklejki, chociaż też miałem świadomość, że niektórzy mieli dosyć tak niechlujnie te naklejki przyklejane i policjanci jakby chcieli, mogliby zrobić problem. Co nam pomoże, jeżeli chodzi o odrywanie tej naklejki rejestracyjnej? Bo ten klej jest niezwykle mocny i ona tak nam się kawałkuje w pewien, w pewien sposób. Dobrze jest to robić właśnie w nasłoneczniony dzień, chociaż stoję w cieniu, trochę sobie celowo utrudniam to działanie, ale zaraz Wam też powiem dlaczego. Szczególnie zimą jest trudno, bo klej jest wtedy zastygnięty, nie ma takiej płynnej konsystencji i wtedy można chociażby spróbować stosować suszarkę czy opalarkę, ale uprzedzam, róbmy to naprawdę z dużym doświadczeniem i ostrożnością i ze sporej odległości, bo czasem przy takich różnicach temperatur może okazać się, że po prostu szyba nam strzeli. Warto też zaopatrzyć się W taki dobry nożyk tapicerski, który też pomaga nam dobrze tę naklejkę podejść i niekiedy, gdy szyba jest dobrze rozgrzana, tak jak dzisiaj w ten słoneczny dzień, chociaż stoję w cieniu, ta naklejka samym nożykiem powinna zejść. Tym bardziej miejmy świadomość, jeżeli te naklejki już teraz nie będą potrzebne, nie trzeba się martwić o to, czy ona zejdzie w jednym, w dwóch czy dziesięciu kawałkach. Ja jeszcze poszedłem po pewne rozwiązanie, czyli kupiłem w internecie preparat do usuwania naklejek, bo widziałem materiały, że gdy spsikamy taką naklejkę tymże preparatem, to ta naklejka zdecydowanie łatwiej nam odejdzie, oczywiście przy użyciu takiego nożyka tapicerskiego i dzisiaj mam zamiar to przetestować. Dobra, wiecie co, w pierwszej kolejności zrobię tak, co prawda nie mam dużej rolki papieru, ale ja sobie tu podłożę ten papier, bo mimo wszystko są to substancje na bazie e, alkoholu. Spryskam sobie tu z boku. Ja wiem, że nitro, benzynka ekstrakcyjna też dają radę bez większego problemu, ale niestety problem moja, może pojawiać się później, gdy będziemy mieli jakieś małe odpryski e, na desce rozdzielczej, że mimo wszystko e, będą odbarwienia. No dobra, namoczyłem ile mogłem, zobaczymy, co się będzie działo. Poczekamy chwilę. Dobra, przyznaję się bez bicia, robię to pierwszy raz. Zobaczymy, ale łatwo odchodzi. Oczywiście staram się nożyk dostawiać. Mówią, żeby... No dobra, to ten preparat bardzo, bardzo to ułatwia. Pełno jest ich w internecie. Momento. Jak ktoś będzie chciał, to mu w komentarzu opiszę, co to za... Pewnie mogłem założyć rękawice na dobrą sprawę, nie pochlapałem się w żaden sposób, ale też mam wrażenie, że nie jest to żadna toksyczna substancja, która by mogła nam w jakikolwiek sposób to utrudnić, więc jeszcze raz reasumując, naklejka będzie teraz w tym momencie tylko i wyłącznie elementem fakultatywnym. To my będziemy decydowali, czy ją chcemy, czy nie, chyba że przerejestrujemy auto, wtedy mamy obowiązek wraz ze zmianą tablic, w sumie to już nie naklejania naklejki, tylko zerwania starej. I jeszcze wracając do tematu karty pojazdu, bo zapomniałem o jednym bardzo istotnym zdaniu. Tak jak mówiłem o kartach w przypadku samochodów sprowadzanych, tak w przypadku aut nowych te karty pojazdu w Polsce też nie będą wydawane. Co za tym idzie, w momencie sprzedaży auta w Polsce po czwartego września nie mamy obowiązku przekazywania takiej karty pojazdu nowemu właścicielowi, bo jak się okazuje, ona w Wydziale Komunikacji do przerejestrowania tego samochodu nie będzie potrzebna. No widać, żyjemy w dobie cyfryzacji, tego, że coraz więcej przenosi się do systemu C E P I K, by żyło się łatwiej. Te zmiany uważam naprawdę na duży plus, bo te naklejki miały też pomagać w identyfikowaniu aut, chociażby przy zdjęciach z fotoradarów, ale widać, że chyba ten patent z tymi naklejkami trochę wymknął się spod kontroli. Podzielcie się w komentarzach, co wy na ten temat myślicie. Póki co przed czwartego września ktoś będzie poruszał się ulicami, e, drogami publicznymi, nie powinien ten, tej naklejki wcześniej zrywać, bo tak jak mówiłem, może grozić do stu złotych, więc ty lawetko sobie już tutaj stój te dwa dni. A póki co, żegnam się z wami, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, hej!